Cześć! W dzisiejszym filmiku zaprezentuję Ci aplikację latyshops. Jest to program cashbackowy. Na pierwszej stronie widzimy sklepy, które biorą udział w cashbackach. Przyporządkowany jest procent zwrotu. Oczywiście nie jest to od wszystkich transakcji. Po wejściu w konkretny sklep widzimy szczegółowe informacje na temat zwrotów. My sobie wejdziemy w aplikację Allegro, ponieważ ja najczęściej z niej korzystam i jestem w stanie Wam najwięcej opowiedzieć. No i mamy tutaj na tą chwilę średni maksymalny zwrot jeden przecinek siedemdziesiąt cztery procent w dwóch kategoriach. Następne kategorie mają adekwatnie przypisane mniejsze zwroty procentowe. Jest to procent zwrotu od kwoty, jaką wydaliśmy na przedmioty, które zakupiliśmy. Widzicie, transakcje mogą pojawić się na koncie do czterdziestu ośmiu godzin, natomiast sam zwrot cashbacku trwa zazwyczaj trzydzieści do sześćdziesięciu dni. Jest to spowodowane tym, że Allegro musi sobie sprawdzić, czy nie zwróciliśmy przedmiotu, czy kupujący dotrzymał, otrzymał zapłatę i czy wszystko po prostu jest w porządku. Po przejściu do aplikacji e, najprościej jest wejść w koszyk i zrobić zakupy, tak jak to się odbywa do tej pory w Allegro. Tutaj macie zaprezentowane moje zamówienia i przypisany do nich zwrot cashbacku, a także pokazują się zapłaty za polecenia, bo latyshops ma również program afiliacyjny, ale także pokażę Wam moje wypłaty, jakich już dokonałem, mianowicie czterdzieści pięć złotych mam do wypłaty, mogę je wypłacić na PayPala, przelewem SEPA lub transferem do banku. A tutaj macie moje wypłaty środków, których już wcześniej dokonałem. Jak widzicie, jest tego prawie czterysta złotych, więc aplikacja nie ściemnia, nie kłamie. Robimy, ja robiłem akurat przelewy na konto, widzicie dwie formy, i zwykły bank transfer, i przelew SEPA. No i tutaj mamy zakładkę właśnie z zapraszaniem znajomych. Link do mojego zaproszenia znajdziecie w opisie. Skorzystajcie z niego, każdy z nas dostanie dziesięć złotych cashbacku i Wy będziecie mogli również zapraszać znajomych, będziecie mogli udostępniać im swój link afiliacyjny. Dzięki temu każdy z Was dostanie dziesięć procent zwrotu. Jedyny warunek, żeby taki zwrot otrzymać, to osoba zaproszona musi dokonać zakupów na kwotę siedemdziesięciu złotych.
w okresie sześćdziesięciu, trzydziestu dni, przepraszam, od momentu zaproszenia. Jeżeli takich zakupów dokona osoba zaproszona przez Was, Ty i osoba zaproszona dostaniecie dziesięć złotych cashbacku. Zaprosicie dziesięć osób, stuwa wpada. Polecam serdecznie, skorzystajcie z programu afiliacji, z programu cashbacku latyshops. Bardzo fajna aplikacja. Pozdrawiam, dzięki za oglądanie. Cześć.